Dzisiaj gotowania nie będzie. Czwarty dzień bez internetu w znakomitej większości już za mną. Wczoraj wieczorem musiałem nagrać test telefonu dla Orange kropka p l, co robię we współpracy z Gry Online i T V Gry, bo paluchy nam nie odmarzną, kiedy chcemy odpisać na es em es a. Przynajmniej odkąd nie pracuję w T V Gry, uploaduję te odcinki przy użyciu F T P a, no to tak tym razem uznałem, że okej, nie będę oszukiwać i po prostu pójdę do biura z pendrive'em.
Jak w przypadku każdego śpiocha, moją wolę najłatwiej jest złamać, wyciągając mnie z łóżka wcześniej niż tak naprawdę musiałbym wstać. No ale cóż, dzisiaj...
Także faktycznie nadłożyłem sobie drogi, miło było odwiedzić stare kąty, no ale jednak z użyciem internetu trochę się wygodniej takie rzeczy robi. Podobnie jak wygodniej korzysta się z bankowości poprzez bankowość internetową, bo dzisiaj uznałem, że sprawdzę sobie stan konta i pierwszy raz musiałem to zrobić bez wykorzystania internetu, bo autentycznie nigdy nie byłem w banku fizycznie i, i, i nigdy nie dzwoniłem do banku. Znaczy może kiedyś tam, nie wiem, w jakiś...
W kontakcie z konsultantem będzie pan już automatycznie y, zautoryzowany, nie będzie konieczności przechodzenia kolejnej weryfikacji. Będzie również możliwość sprawdzania y, salda oraz historii rachunku bezpośrednio, bez łączenia się z konsultantem także.
Aha, rozumiem. Nigdy w takich administracyjnych sprawach nie dzwoniłem do banku i musiałem przejść przez skomplikowany proces autoryzacji.
Dziękuję. Proszę mi powiedzieć, w jakiej walucie jest on dla pana prowadzony?
Tak, w którym oczywiście poległem, bo pomyliły mi się moje własne dane. W przypadku bankowości internet postawił sprawy do góry nogami i bez internetu jest naprawdę bardzo ciężko korzystać z usług bankowych. No to na razie, trzymaj się. Nie ma wydarzeń na fejsie. Na imprezę trzeba się umawiać przez telefon. Kolejną rzeczą, z którą y, mam taki, no może nie, że problem, ale którą tak naprawdę czuję, że mi przeszkadza w związku z brakiem internetu, jest to, że autentycznie zero mam jakby odzewu z waszej strony a propos tego wszystkiego, co robię, bo mm, kiedy się coś jednak realizuje w internecie, jakiś tam projekt, serię filmików, coś tam, coś tam, bardzo ważne jest słuchanie tego, co ludzie mówią i prawda, no reagowanie na to, bądź wyciąganie z tego jakichś wniosków. W, w przypadku tych filmów nie mam takiej możliwości, więc cokolwiek napiszecie, fajnie, że napisaliście, ale ja tego nie przeczytam, przynajmniej do końca stycznia. No i w ogóle czasami czuję też zmęczenie mózgu i czuję, jakbym nie miał y, takiego, nie miał, jakby coś mnie swędziało i nie miałbym się jak podrapać. To jest takie um, uczucie, które wynika z tego, że do internetu bardzo często wchodzę i myślę, że wy też tak robicie um, w celu takiego jakby wyłączenia się na chwilę, że to jest tam, prawda, zrobiłem coś, nie wiem, um, przeczytałem rozdział książki, no to teraz pff, tak jakby drzemka w internecie, czyli spędzenie pół godziny na Facebooku, na czytaniu bzdur. I tego nie mam i faktycznie czuję taki ciężar trochę, że tak kończę jakąś rzecz robić i nie mogę sobie za przeproszeniem ulżyć. Ten taki efekt bycia w internecie i bycia w takim transie, myślę, że to bardzo jest wygodnie podpiąć pod coś, co w psychologii nazywa się flow, czyli po polsku chyba przepływ. To jest taki termin wprowadzony przez psychologa węgierskiego pochodzenia, który nazywa się Mihaly Csikszentmihalyi, tak wnoszę, że się czyta to dziwne nazwisko, który właśnie no, stworzył taką wizję takiego stanu umysłu, w którym skupiamy się na czymś, wyłączamy się trochę, jakby to też wiąże się z immersją z gier wideo i to jest w ogóle pojęcie, które w grach wideo funkcjonuje, bo na przykład jest taka gra pod tytułem Flow, która jest właśnie eksperymentem. To zdaje się była wręcz jakaś tam praca magisterska Jenova Chena, twórcy tej gry, na temat tej teorii psychologicznej. Porobiłem też sobie dzisiaj trochę takich prywatnych rzeczy, o których nie będę opowiadać, ale między innymi widziałem się z tatą, który użył, opowiadając mi o jakichś meblach, słowa politura i miałem od razu odruch, że ukradkiem wyciągnę sobie telefon, prawda, i, i wygoogluję sobie yy, tą, tą, tą politurę, cokolwiek to jest. No i właśnie, jak nie masz internetu, to masz tylko tę wiedzę, która jest u ciebie w głowie. No i tak, w związku ze wszystkimi obowiązkami, które mnie dzisiaj napotkały, nie ugotowałem <laughs> dzisiaj obiadu, za to poszedłem sobie do bistro na Kazimierzu. Bistro się nazywa Zazi i ma bardzo dobre jedzenie. Trochę, no, w stylu Charlotte, ale bardziej y, szersze menu, powiedzmy. I spróbowałem po raz pierwszy w życiu foie gras i naprawdę się rozpłynąłem. Nie dziwię się, że niektórzy ludzie twierdzą, że gdyby mieli umrzeć i mieli ostatni posiłek przed sobą, to powiedzieliby, że zjedliby foie gras. Jak nie próbowaliście nigdy, to naprawdę powinniście spróbować raz w życiu chociaż i to jak spróbujecie raz, to nie będzie wasz ostatni. No to dobrze, internecie, pozdrawiam cię spoza internetu. Do zobaczenia jutro w kolejnym dniu miesiąca bez internetu na kanale Wybuchające Beczki na YouTubie. I w ogóle będę nagrywać Zapytaj Beczkę teraz zaraz, więc będzie w sobotę. W końcu!